Jest to konstrukcja stalowa z zabezpieczeniem antykorozyjnym oraz powłoką ogniochronną. Konstrukcja stalowa e, tworząca element e, platformy e, wiertniczej, wydobywczej scalonej w Norwegii do wyposażenia w rurociągi, przygotowana do wydobycia ropy naftowej w późniejszym etapie. Jest to moduł o masie wysyłkowej sześciuset dziewięćdziesięciu ton około. Łączna masa całego modułu złożonego w Norwegii to będzie trzydzieści tysięcy ton konstrukcji stalowej. To już jest nasz trzeci moduł wysyłany do Norwegii. Przed nami już tylko jeden duży moduł planowany z wysyłką we wrześniu. Sam załadunek trwał jeden dzień, jest to cały dzień roboczy. Przygotowanie szyn do metody nasuwania trwało dwa trzy dni przez weekend. Teraz około dwóch dni czas mocowania morskiego, a następnie wypłynięcie od nas i około dwa i pół dnia wypłynięcie do Norwegii. Płynie do portu Stord.